Jest z nami Kamil Czajkowski, zawodnik Gdowa United. Cześć, Kamil.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj wygraliście dość gładkie zwycięstwo. Przed meczem chyba nie zakładaliście, że będzie aż tak łatwo.
Przede wszystkim przyjechaliśmy tutaj, żeby wygrać mecz. Po dwóch pierwszych porażkach nie ma czasu na kalkulację i jedziemy po to, aby każdy mecz wygrać i tym razem się udało.
No marginesu błędu z waszej strony już nie ma, musicie wygrać wszystko do końca. Zdajcie sobie z tego sprawę.
Tak, oczywiście, zdawaliśmy sobie z tego sprawę od początku. Po dwóch meczach nie wiedzieliśmy, że tak kolejne mecze przyjdą łatwo, łatwo wygrane, ale udało się.
Dzisiaj wygrana, dość nawet można powiedzieć wysoka wygrana, natomiast trochę nerwowości w waszych szeregach. Z czego to wynikało?
To wszystko zależy od wyniku meczu. No, dzisiaj dość mecz nam się ułożył bardzo dobrze, bo prowadziliśmy 2-0, niestety później straciliśmy głupio, można powiedzieć głupią bramkę na 2-1, między innymi <laughs> dzięki mnie, ale później kolejne zdobyte bramki jakoś ten mecz układał się na naszą korzyść, więc troszeczkę...
No i wasze... Czyli celem teraz jest awans, rozumiem.
Tak, oczywiście od początku zakładaliśmy awans i chcemy, aby każdy mecz wyglądał tak jak dzisiejszy, gdzie jest walka, zaangażowanie i przede wszystkim wynik.
I 3 punkty. Dzięki serdeczne.
Dziękuję również.